Cześć czołgiści! Dzisiaj chciałbym wam przedstawić czołg. Można <laughs> powiedzieć, że to się nazywa czołg. Lolka trzeciego tieru ruski light. Zwie się BTSV. Nie spotkacie go zbyt często na randomach. Czołg bardzo unikatowy, bardzo ciężki do dostania. <laughs> Może od razu się wam nasuwa pytanie, skąd go mam, tak? No udało mi się gdzieś na jakiejś aukcji, na zagranicznym portalu wychwycić go no praktycznie za grosze, tak? Nazwałem go Kaczucha, inni też go tak nazywają, z uwagi na ten <laughs> wspaniały wygląd. No wygląda może on jak nie czołg, tylko jakaś taka jeżdżąca amfibia. Dobra, przejdźmy do parametrów. Jak zauważycie, prędkość maksymalna 62, dużo, dużo. Od silnika 500. No okej, prędkość ma fajną. No jeżeli chodzi już o promień skrętu, no niestety jest do bani, tak? Więc nie ma mowy, <laughs> jeżeli chodzi o lighty, o objeżdżanie i tym podobne rzeczy. Pancerz 25, 20, 16. Dużo i mało jak na lolka trzeciego tieru. Moim zdaniem wystarczająco. Tylko pod jednym warunkiem. Musicie się kątować. Zauważcie te krzywizny, jak on jest zbudowany kadłub tego czołgu. No jest pod dużymi kątami, więc robiąc side scrapa, kątując pancerz, rzadko kiedy czołgi potrafią go przebić, tak? Jeżeli chodzi o armatę, no to też może rewelacji na zwykłych pociskach nie ma. Kaliber 45 mm. Penetracja na zwykłych PPK-ach 38 do 64. No ja praktycznie tej amunicji nie wykorzystuję. Używam czołgów trzeciego tieru no praktycznie do fanu, tak. Dostaję wpierdol na randomach, więc no żeby się rozluźnić, biorę sobie jakiegoś tam lolka trzeciego tieru, no i się śmiga. Jeżdżę tylko na podkalibrówkach. Penetracja 63 do 105. No i moim zdaniem to jest adekwatna amunicja akurat do tego czołgu. Czołg, powiem wam, masakryczny. No nie ma bitwy, że nie wpadnie MK, tak? Więc dobry operator, w cudzysłowie operator, gracz w tym czołgu naprawdę ładne wyniki może wykręcić, ale tylko pod jednym warunkiem. Gold.
I losowanie na trójki. Bardzo rzadko się zdarza, że ten czołg ma losowanie na czwórki. No ale jak już na czwórki, no to bardziej krzak, lorneta, no i spotowanie, bo no ma tylko szansę na trójkach, więc no gracz musi doskonale być objechany na tym czołgu, żeby jakieś takie dobre wyniki wykręcić. Dobra, postaram wam się zaraz zarzucić jakąś fajną powtóreczkę. Jak będzie się wczytywała, no to jeszcze <laughs> rozreklamuję taki fajny portalik. A dokładnie mi chodzi o Wizjerczołgisty.pl, który <laughs> pozwolił mi też na stronie transmitować mojego streama, którego chcemy rozkręcić i zapraszam wszystkich serdecznie. Co tam? Streamuję głównie twierdze, plutoniki, stronków, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak gramy, jak nam to wychodzi, no to zapraszam. Też udostępniamy <laughs> fonię z naszego TS-a, więc osoby niepełnoletnie proszę nie wchodzić, bo czasami kurki lecą i to równo. Dobra, zaczynamy bitwę. No, trójeczki, bardzo fajnie. Więc dużo zdinguję <laughs> i dużo golda wypluję na pewno. Szczerze powiem, że mam dużo tych powtórek, nie wybierałem specjalnie jakieś, ale mam nadzieję, że wtrafiłem w jakąś fajną, tak? Okej, no co, standardowo góreczka. Zobaczymy, co tam <laughs> przyjedzie bądź nie przyjedzie. No Sexton 2, no to utrapienie, bo <laughs> czy tam Murder. Dwójeczka, bo dostanę ładne baty, jeżeli to trafi, więc no, trzeba będzie zaraz się schować za skałkę na pewno. Zobaczymy, czy jakiegoś supporta z tyłu będę miał, bo jak wjadą mi na górkę. Okej, skontuję się, odbiję, ale jak mnie objadą, no to będzie ciężko. Promień skrętu tego czołgu jest masakryczny. Dobra. Zobaczmy, co tam za mną jedzie. PZ? Tak jest. Dobra. Co tutaj ciekawego mi wyjedzie? O, M2 to taki też dość <laughs> groźny przeciwnik na mój czołg. Z odłamkowych dostanę, to będzie mnie przebijał tak czy siak.
Weszło jak w masło.
Proszę, weszło raz.
Przeciwnik oberwał.
Już żarówka, jestem schowany od arty, więc no arta mnie nie pyknie. Jest dobrze.
Weszło jak w masło.
O, pierwszy ding.
Przeciwnik oberwał.
Widzieliście, jak pięknie ładnie zdinguje. Drugi ding dostałem. Tylko podstawa.
To musiał poczuć.
Trzeba kontować ten czołg, bo tak inaczej wejdzie, tak?
Dorwaliśmy go!
Bomba.
Jakiś tam ładny support był z tyłu, ale coś tam pada. Mam nadzieję, że chłopaki pojadą za mną. O, to jest bolączka.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Z odłamka dostanę i będzie. O, pięknie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Najgroźniejszy przeciwnik padł. Dobra.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Piękne branie z tyłu. No, chłopaki myślą z tyłu.
To musiał poczuć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Pierwszy ding.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
U, jaki chłopaki pogrom sieją.
Dorwaliśmy go.
PZ-ka ładnie, ładnie. Jedziemy, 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 jedziemy. No tutaj przebił mnie dlatego, że próbowałem, <laughs> wiesz, w drugą stronę
To musiał poczuć. Weszło jak w masło.
się skontować.
Przeciwnik oberwał.
No i chyba mnie złapał na nieskontowanym pancerzu, tak?
Tym go nie pokonamy. Rykoszet! Jedna z gąsienic uszkodzona.
No szybkie ma te działko.
Weszło jak w... Dorwaliśmy go.
Bomba. Oczywiście wszystko na side scrapie. Nie ma możliwości, żeby prosto jechać, bo z automatu wszystko wejdzie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Dobra, lecim, lecim. Jeżeli macie możliwość <laughs> kupienia tego czołgu, to jak najbardziej zachęcam. Po pierwsze, wzbudza bardzo duże zainteresowanie na randomach. Ludzie się dziwią, <laughs> jeżdżą za wami, patrzą, co zrobią, tak? No i przyzwyczajcie się, jak pozyskacie ten czołg do bluzgów, bo no są takie bitwy, że czasami po 10 fragów czaskasz i no ludzie od razu cię wyzywają od cheaterów, nie wiedzą, jak przebić ten czołg i tym podobne rzeczy, więc no, zabawka jest przednia, <laughs> dostajesz pierdol na randomach, psioczysz, kurkujesz, <laughs> bierzesz żabę i jeździsz. I w tym momencie <laughs> cała twarz jest uśmiechnięta, bo naprawdę <laughs> przyjemność gry tym czołgiem jest masakryczna. No najgorzej jest to, jak cię rzucą na czwóreczki, no to już masz po prostu lipkę, tak? <laughs> Krzak spotujesz i to wszystko. Więc zachęcam, szukajcie, kupujcie, ja postaram się w następnym odcinku następny jakiś taki czołg bardziej unikatowy opisać, przedstawić. PZB2 prawdopodobnie będzie, bądź może jeszcze jakiś inny unikat. Więc dziękuję bardzo i zapraszam na mój kanał.